Siemaneczko wszyscy ludzie, tutaj Matinio, witajcie w kolejnym odcinku World of Tanks. E, wczoraj w sumie to mm, dzisiaj jest sobota, więc seria nagrywań z piątku już zakończyłem od, kurde, właśnie teraz muszę przypomnieć, od Dead Triggera czy od e, Counter Strike'a. Niestety sobie teraz nie przypomnę, ponieważ mm, byłem troszeczkę półprzytomny po tym, gdy dzisiaj wstałem, e, ale to nie jest takie istotne. Mm, także myślę, że sobie przegramy jeden odcinek WoTA, potem nagram jeszcze jakiś jeden odcinek pewnie z Lola i chyba na tym mm, w sumie zakończę moją dzisiejszą pracę, jeżeli chodzi o nagrywanie, ponieważ jeszcze mnie czeka troszeczkę pracy dotyczącej renderingu, troszeczkę montowania, jeszcze kilku innych przygotowań, ale to już pewnie mam już za sobą. E, także cóż, e, ostatnio wczoraj grywałem ostatnio WoTA, e, czyli w piątek, więc e, to już na pewno dawno już to jest pomijane. E, zagramy sobie taką jedną rozgryweczkę, rozgryweczkę, która mi się bardzo spodobała, więc weźmiemy czołg M dwadzieścia cztery, sportową oczywiście wersję i rozpoczniemy bitwę. Mam nadzieję, że będzie ten sam tryb, co był wczoraj, bo mi się bardzo spodobał. Jest, to dobrze. Właśnie mi się bardzo spodobał ten wyścig czołgów, bardzo mi się spodobał, więc em, musicie zobaczyć, jak to ogólnie będzie wyglądało. Bardzo fajna rozgrywka, bardzo mi się spodobała. Mam nadzieję, że wam się spodoba. Mi już za pierwszym razem, kiedy to rozegrałem, bo chciałem, myślałem, że to rozegram jakąś normalną bitwę. A tu nie, nie, coś innego, to jest inna rozgrywka. To zwykle są to jakieś inne rozgrywki, szczególnie tego typu czołgów. Nie wiem, czemu się tak długo ładuje. No chyba trafię chyba w momencie, kiedy zacznie się już yy, cała zabawa. Tak? Tak mi się wydaje. No dalej, ładuj się szybciej, what the fuck. Dobra, widzę, że już po rozpoczęciu. Postaramy się troszeczkę tutaj nadrobić. Na pewno sporo. Zmienimy kamerkę troszeczkę na troszeczkę dalszą. No trudno, będziemy musieli trochę sporo nadrobić. Ale zwykle na takich e, W tej grze drifty można oczywiście robić, niestety będziemy musieli sporo nadrobić. Wow, fucking shit. Muszę uważać, bo troszeczkę ten tor jest zwykle czasami em, troszeczkę ukierunkujący. Są beczki, a jestem naprawdę bardzo daleko. Ja muszę sporo nadrobić. Ja byłem wtedy po prawej stronie, a tutaj chyba nie, zaraz, może po lewej, już nie pamiętam w sumie. Niestety od nas tylko ja i... O, dobra, tamten koleś w ogóle wypadł, więc już troszeczkę nadrobiłem. Wydriftujemy i... Nie można oczywiście przejść na drugą stronę. Są takie mocne barierki, że nie można w ogóle tu przyjechać. Fajny tryb, trzeba to przyznać. Kto tam mnie trafia? Kurde, aż stamtąd? Koleś. Nie wiem, czy w ogóle cię trafię. Wii! No, w ogóle cię nie trafię. Trzeba mieć dopiero taką celność. True story. Musieliby, nie wiem, cały czas popełniać błędy, albo tamten gość, który jest z przodu, e, troszeczkę pomógł. Wow! Dobra. Teraz powinienem się szykować na tamtego kolesia, ale na razie tam jakoś szykuje się, widzę. Wow, fuck! Ja stawiam, że powinniśmy tutaj jechać wspólnie, tak mi się wydaje. Tak? Może i nie. Drift. A nie, dobra, on będzie od drugiej strony. To już ma wyjaśnienie. O kurwa, ale zjebałem. A, nadrabiamy, nadrabiamy. Come on, come on. Ciekawe, czy tam w ogóle trafię. Chyba nie. Szczególnie, że te bariery troszeczkę przeszkadzają. Driftur! No, jakoś wyszło. Oj, wątpię. A szkoda, że tak długo się ładowało, to inna jest wtedy rozgrywka. Ale gdy dojedziemy do samej końcówki, to raczej to będzie troszeczkę inaczej. Driftujemy. Ui! Piękne emocje. I tutaj się w sumie teraz spotykamy. Kurde, nie mam nikogo tam z... O Jezu, no widzę, że teraz spierdzielił w ogóle ten koleś, który tam próbował. I niestety przegraliśmy rozgrywkę. No, dokładnie. Dobra, powtórzymy to jeszcze raz, wybaczcie <laughs> za tak długi loading, ale to jest prawdopodobnie wina to, że to była pierwsza rozgrywka. Dlatego przyspieszymy troszeczkę.
I jeszcze raz to rozegramy. Tylko mam nadzieję, że on jest... Na... Dobra, trzeba go naprawić. <clears throat> Dobra, i jeszcze raz rozegramy i mam nadzieję, że nie będzie długiego loadingu. Obiecuję wam, że teraz będzie troszeczkę inaczej. No teraz powinno już ujść troszeczkę szybciej, dokładnie. No i teraz będzie to inna rozgrywka, więc mam nadzieję, że oglądacie to do samego końca. No i zobaczycie, mam nadzieję, że będzie teraz o wiele lepiej. To już będą troszeczkę emocje. Obiecuję wam. Come on, come on, come on. Jak widzicie, wszystko jest idealnie ustawione. pięć, cztery, trzy, dwa, jeden i jedziemy. Na razie tylko jeden od nas, widzę, chłopak nie dał rady. Trzeba spróbować tam trafić w ich. Nie wiem, czy tam kogoś trafiłem. No że tak. A, dostałem. Nie wiem, czy kogoś tam trafiam. Teraz trzeba driftować. O Jezu. Mam opierdalane. Dobra, jest na razie dobrze. Uihu! Wszyscy driftujemy, pięknie. O, teraz trzeba troszeczkę nadrobić straty. Dobra, zróbmy to. Ui, ale kurde, jestem znowu na szarym końcu prawie.
To musiało boleć.
Chyba oberwę, z tego wskazuje. A, ciężko się trochę operuje, ale jeszcze nadrobimy. Zobaczycie. Też trafię w niego. Oj, chyba nie za bardzo. Ui! Kurde, serio, musiałem trafić w barierę. Nie wiem, czy w ogóle go trafiłem. Kurde. Miało być ładnie, a wyszło troszeczkę gorzej. Jak ty mnie trafisz, kurde, koleś? Dobra, trzeba nadrabiać jak najwięcej. Teraz to będzie taki odcinek, gdzie nie za bardzo.
Tym go nie pokonamy.
O, trafiłem w niego, ale to na razie nic nie pomogło. I teraz powinienem go trafić. No dobra, nie za bardzo, ale troszeczkę go... Troszeczkę nadrobiłem. Wyprzedziłem kolesia, ale to i tak jest to za mało. O, tam można trafić może. Ui! Dobra, teraz będzie tutaj hop. Troszeczkę tutaj wydryftujemy. A! Jezu, ile tego wybuchło. Trzeba troszeczkę tutaj skorygować i... No nie, niestety teraz mnie wyprzedził. Kurde, nie trafiłem i serio znowu. No dobra, nie, nadrobiłem troszeczkę, ale słabo mi to poszło.
Prawie. Dobra, zaraz będzie tutaj takie zejście. No nie wyszło mi z trafieniem. A, trzeba wydriftować. Dobrze. I jedziemy dalej. Zaraz będzie ten odcinek, gdzie będzie już wszystko teraz, w zależności od tego, jak będziemy teraz to rozgrywali. Ja niestety ja będę to musiał solować. Na razie spokojnie tutaj czekam. A! Dobra, i zaraz będzie ten odcinek, gdzie trzeba będzie kogoś tam trafiać. Ten to w ogóle gdzieś indziej wjechał.
Dostał, ale nawet go nie zarysowaliśmy.
No niestety dostał, ale nic nie dostał. Wow, fuck.
To musiał poczuć.
Dobra, dostał. Oj, mocno. Na razie prowadzimy, jeżeli chodzi o... Eee, ale pięknie wyskoczyłem, ale co z tego, to i tak też to za mało. Muszę im tu pomóc. Wypierdzielaj z tej strefy. Kurde, muszę trafić. E, no, chodź. Ach. Na razie oni prowadzą, a my już powinni...
To musiał poczuć.
Kurde, nie trafiłem w niego, chociaż czołgiem w ogóle tam trafić. Nie trafiłem. No ale teraz powinienem trafić.
Wyszło jak w masło, przeciwnik oberwał.
Dobrze, jeszcze troszeczkę i może tam coś mi wyjebnę.
Dostał, ale nawet go nie zarysowaliśmy.
Dostałem, ale co z tego? A! Jeszcze chwila.
To musiał poczuć.
Dobra, dostał. Mocno. Ale to jest walka.
W dziesiątkę.
Niesamowita walka. Chodź tu. Jebut. Kurwa, nie trafiłem, ale jeszcze tam będę próbował. Dobra, musiałem przestanąć. O, dobra. Chyba wygląda na to, że oni chyba wygrają. No dokładnie, niestety. Padli oni wszyscy, tylko ja przeżyłem. Ale to niestety nic nie pomogło. Kurde, ale było troszeczkę teraz lepiej niż poprzednio. No dobra, jeszcze rozegramy chyba jedną partyjeczkę wyścigi czołgów. Taka, wiecie, mała mm, różnorodność. Różnorodność, ja bym tego raczej nie określił, tylko cały czas na jednym trybie. Więc mam nadzieję, że wy to zrozumiecie. I mam nadzieję, że w trzeciej teraz, w, w trzecim wyścigu będzie jeszcze lepiej niż poprzednio. Bo cały czas trafiałem w bariery. No dobra. Ja sobie się tutaj jeszcze tutaj rozejrzę, czy coś tutaj nie mam do ogarnięcia. O, dobra. Sobie później po nagraniu sobie zjem. Góralka. <laughs> Nie, to nie jest e, mm, coś tam prawa autorskie, nie prawa autorskie, tylko sponsoring czy coś takiego. Nieważne, nieważne. Nie będę tutaj tak promował. Jedziemy.
Ruszać się. Chcecie żyć wiecznie?
Dobra, chodźcie. No nie dostali niestety. Dlaczego ja muszę zawsze być po prawej stronie? No i na razie chyba na to wskazywał. Kurde, nie trafiłem. No, come on. Jebut? No, nie trafiłem. Dobra, skręcaj, ziomuś. Ja muszę być z przodu przynajmniej. Będzie przynajmniej lepszy widok na akcję. Fuck.
No i teraz oni są na prowadzeniu. Jak mi się wydaje. A, no kurde, tak się ciężko tutaj się skręca przy tym odcinku. Ui!
Dostał, ale nawet go nie zarysowaliśmy.
Dostał, ale i tak by na razie nic nie pomogło. No i trzeba troszeczkę tutaj skręcić. Dobra. Teraz jest w porządku. Dlaczego tam musiał akurat strzelić? Serio? Ui! Kurwa, kurwa. Dobra, trzeba skręcić, ale pięknie to był drift. No cudownie. No teraz nie mogę nikogo trafiać na razie. Wolałbym na razie tutaj pojechać cały czas prosto. Teraz mogę skręcić troszeczkę. A nie, tu, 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 tu. Dobra, udało się. A nie wskazywałoby na to, żebym go trafił. Nie trafiłem niestety. Teraz trzeba jechać do przodu. A tam cwaniaki, no jak jestem wyżej od nich, to troszeczkę no, lepiej się tam trafia z nimi. Zobaczmy. No bo dobra, nie, bo zaraz coś spierdzielę. Teraz może się uda. No. No nie, dobra, nie za bardzo jednak. O, skręcamy. Nie wiem czy... Serio, musiałeś stanąć. Skąd on się tu wziął? Lolo, lolo. Co za cwanie. Musiał chyba wypaść jakoś dziwnie z toru. No i teraz on będzie mnie napierdzielał. Co za jebany cwaniak. Chodź tu. O kurwa, dobra. Będę miał trochę przejebane. Co za skurwisyn. No, żeby... No właśnie, no to... Albo dobra, jedź. Jedź. No, come on. Come on to me, bro. Ej, no co za cwaniak jebany. Teraz będzie, tutaj będzie próbował mnie zabić.
To musiał poczuć.
Hahaha, nie trafia jeszcze we mnie. Chodź tu. Kurwa, te, traf, to żem trafił. Teraz muszę uważać. Bo co chwilę coś trafia. No, co chwilę. Driftujemy. Uii. Chodź tu. No. Celowniku, kurde, no. Nie pomagasz mi jak na razie. No i jeszcze jebłem, no zajebiście. Ale będzie on upierdliwy. Gdzie są moi? No ja pierdolę, serio? Za bardzo się... No i przegrałem. No kurde.
Weszło jak w masło, przeciwnik oberwał.
Trzeba tam, tamtych jeszcze spróbować. Nie wiem, czy trafię w ogóle. No, trzeba tam trafić. Chociaż raz.
Pocisk zrykoszetował.
Trafiłem, ale co z tego?
Tym go nie pokonamy.
Nie, <laughs> serio. Kurwa. Dobra, koniec życia. Nie.
Kurde, no. Dlaczego jeszcze nie wygrałem? No, dobra. Tu zakończymy nasz odcinek, kochani. Jeżeli wam się spodobało, wybaczcie oczywiście za ten początek, ale już coraz bardziej się ro- tam rozkręcaliśmy. Ja się zabieram do nagrania prawdopodobnie Lola, żeby w końcu coś w- nagrać. I do usłyszenia w następnych odcinkach. Dzięki wielkie, na razie.